Dwie drużyny Rydzyniaka zagrały spotkania ligowe. Druga drużyna rozpoczęła sezon meczem z Amicus Murka, Warta dwa Śrem, a Four People Four Service Rydzyniak rozegrał spotkanie na wyjeździe. Euromebel zagrał z Amicus Murka Warta dwa Śrem. Spotkanie było wyrównane. Do przerwy zero zero, po niej goście strzelili na jeden zero. Natychmiastowa odpowiedź Rydzyniaka doprowadziła do ponownego remisu. Zwycięskiego gola strzelił Artur Jurga po podaniu Mateusza Tomczaka. Mecz zakończył się zwycięstwem R K S Rydzyniak dwa Rydzyna dwa jeden. Pierwsza drużyna Rydzyniaka zagrała na wyjeździe z Sokołem Kaszczor, gdzie przegrali trzy jeden. Mecz rozpoczął się od bramki strzelonej głową przez Mikołaja Kaźmierczaka. Do przerwy gospodarze wyrównali na jeden jeden i ostatecznie zwyciężyli rozgrywkę.
Jest!
O!